Reus 2 to następczyni pierwszej części gry wydanej w 2013 roku, która jest dziełem studia Abbey Games. Gra swoją premierę na Steamie miała w dniu 28 maja 2024 roku. Podobnie jak w poprzednim wydaniu, tak i tu wcielamy się w postaci namiastki bogów zdolnych kształtować powierzchnię planety według naszego upodobania. Zadaniem gracza będzie poprowadzić ludzkość do rozkwitu, realizując całą gamę pomniejszych wyzwań w turowym systemie rozgrywki. Wizualnie gra wyewoluowała względem poprzedniej wersji. Grafika z 2D przeniosła się do 2,5D. Tak jak i w pierwszej części, akcję gry widzimy w rzucie bocznym. Wszystko wygląda ładniej, a i postaci bóstw też nabrały piękniejszych kształtów. Gra wygląda po prostu ładnie i to zarówno grając w znacznym oddaleniu, jak i też maksymalnie zbliżając kamerę na obiekt naszych zainteresowań. Towarzyszyć nam będzie stonowane i spokojne tło muzyczne, a pierwszy plan dopełniać będą dźwięki środowiskowe, czy też akcje podejmowane przez mieszkańców lub stworzenia. Zacznę od tego, iż nie jest to gra dla każdego. Jest dosyć monotonna i bez wyzwań wymagających natychmiastowej reakcji gracza. Z trybu gry czasu rzeczywistego obecnego w pierwszej części w sequelu przerzucono się na tryb turowy, co może być dla niektórych plusem, gdyż nie trzeba się tu już nigdzie śpieszyć i przede wszystkim liczą się podjęte przez nas decyzje. Bez pośpiechu, gruntownie przemyślane, a wszystko toczy się na spokojnie, powoli, tempem wyznaczonym przez decyzje podejmowane właśnie przez nas. Dlatego też mam wrażenie, że gra wiele osób będzie po prostu szybko nudzić. Te zaś, które lubią rozgrywki logiczne, pomyśleć nad postawionymi przed nimi wyborem, no tym tytuł może przypaść do gustu. Trzeba tu czasami nieco pogłówkować i zastanowić się, co też można wybrać spośród dostępnych opcji, by wyjść na tym jak najlepiej. Fabuła w zasadzie nie istnieje. Przejmujemy tutaj rolę bóstw czy też potężnych gigantów o określonych umiejętnościach i wpływamy na środowisko planety, w której przebywamy. Rozgrywka zaczyna się od wykreowania samej planety w odmętach kosmosu. Spośród kilku możliwości wybieramy tu postać wiodącą. Każda z nich daje nam inne bonusy. Jedna zwiększa przyrost żywności, inna nauki, a jeszcze inna jest żądna wysokich zysków. Wybór ma przełożenie na samą rozgrywkę, ponieważ będziemy musieli tutaj dostosować się do jej potrzeb, wypełniając postawione nam zadania właśnie w tym kierunku. Kolejnym krokiem będzie wybór 3 z 6 dostępnych bogów tworzenia. Pozostaje jeszcze wybrać poziom trudności i można przystąpić do właściwej gry. Rozgrywka zawsze zaczyna się tożsamo. Tworzymy nową planetę, lądujemy na niej z grupą nomadów i do nas należeć będzie zapewnienie im warunków do dalszego rozwoju.
Każde z bóstw może tworzyć biom określonego rodzaju. Małpa zdolna jest do tworzenia umiarkowanego lasu, który zapewnia zrównoważoną ilość pożywienia i nieco punktów nauki, zatem tworzymy pasmo kilku pól i tam usadawiamy osadników, a ci zaanektują część otaczającego ich terenu. Każdy z biomów pozwala na tworzenie w swoim obrębie jedynie określonych zwierząt, roślin czy też minerałów i zdolność tą posiada każdy z gigantów. Naszym zadaniem będzie zatem umiejętne kreowanie elementów świata gry, by spełnić postawione przed nami założenia. Rozgrywka podzielona jest na tury, zwane eonami, czyli takie wyznaczniki czasu. Czas w grze nie biegnie samoistnie, wpływają nań jedynie wykonywane przez nas czynności, zatem można na spokojnie zastanowić się nad kolejnym wykonywanym ruchem. Zajęcie jednej z dostępnych komórek kosztuje nas 5 eonów, a zatem, jak łatwo jest się domyśleć, możemy wykonać 6 akcji. Modyfikacja już zajętej komórki to koszt jednego eonu i niekiedy przydaje się do zamiany oryginalnej zawartości, by wypełnić aktualne zadanie. Na przykład zwiększyć ilość produkowanej nauki do pożądanej wartości. Jeśli zużyjemy wszystkie eony i nie uda nam się już podnieść poziomu rozwijanej populacji, kończy to rozgrywkę na danej planecie. Nie można tu jednak przegrać, gdyż zawsze można utworzyć nową, czy też raz jeszcze rozegrać już zakończoną, tym razem w nieco inny sposób. Ocena naszych postępów wpływa na szybkość odblokowywania zawartości gry, to jest nowych biotyk i też samych mechanik, co daje pewien progres. Początkowo startujemy z jedną osadą, ale dopełniając jej żądań i dostarczając wymaganą ilość surowców, poprzez budowę odpowiednich biomów i wypełnienie ich florą, fauną bądź minerałami, możemy pozyskać kolejną grupę osadników i założyć następną osadę. Problem z nimi jest taki, że są one autonomiczne i bezpośrednio po jej ustanowieniu zajmują dany teren, jednak niekoniecznie w kierunku, jakim my byśmy tego chcieli. Premie dla miasta liczą się z zajętych przez nie terenów, aczkolwiek zajęcie jednego czy też dwóch pól w danym biomie poza granicami miasta zwykle generuje zainteresowanie mieszkańców, którzy wyślą grupę osadników celem poszerzenia granic, by zająć interesujące ich zasoby. Każdy z bożków natywnie potrafi tworzyć konkretny biom. Dla przykładu małpa tworzy biom leśny, krab oceaniczny, a kamienny golem pustynię. Biomów łącznie mamy 6 sztuk, z czego 3, co właśnie przekłada się na tych 3 dodatkowych gigantów, potrafiących tworzyć las deszczowy, sawannę oraz tajgę, odblokujemy w trakcie postępującej rozgrywki. Każdy z nich ma nieco inne przeznaczenie, co należy wziąć pod uwagę przy generowaniu planety i wyborze przywódcy, gdyż to właśnie podporządkowuje nasze plany rozwoju w tymże kierunku. Las jest umiarkowany i głównie nakierowany na pozyskanie żywności, pustynia pozwoli na duży uzysk pieniędzy i tak dalej.
Wybierając na starcie odpowiednich gigantów, możemy ułatwić sobie samą rozgrywkę, aczkolwiek każdy daje możliwość rozwoju, trzeba po prostu każdym pograć i poznać specyfikę posiadanych przez niego biotyk. Każdy z utworzonych biomów pozwoli nam na zajęcie dostępnych slotów, zwanych biotyką, by tworzyć przypisane do danego biomu zwierzęta, rośliny czy też minerały w zależności od umiejętności posiadanych przez danego giganta. Na starcie planety giganci mają pewien standardowy zestaw możliwych do tworzenia elementów, który losowo będzie poszerzać się w trakcie prowadzonej rozgrywki w zależności od wyborów poczynionych przez gracza. Większość z nich jest ściśle związana z danym biomem i nie będzie można umieścić gromady zajęcy na oceanie czy też pustyni. Niekiedy też owe sloty będzie można ulepszać, dzięki czemu będzie można w nich sytuować rzadsze i generujące więcej zasobów biotyki. Niektóre z tak ustanawianych jednostek mają też własne wymagania co do bioróżnorodności, więc trzeba będzie w okolicy umieścić kilka różnych zwierząt bądź roślin, by ją zapewnić. Niekiedy napotkamy też symbol jakiegoś surowca, np. jabłka, czyli żywności, a umiejscowienie nań konkretnej biotyki może dać nam naprawdę duży zysk w ilości generowanego surowca. Część biotyk posiada też tak zwane synergie. Te zależności powodują, że jeśli zostaną one spełnione, to otrzymamy też wymieniony przezeń bonus. Co to oznacza? Na przykład grusza. Standardowo daje 5 jednostek żywności, lecz jeśli styka się z dwoma różnorodnymi roślinami, zyskamy też plus 20 dodatkowych jednostek. W grze jest to widoczne jako zielone pulsujące połączenie pomiędzy biotykami po ich ustanowieniu. Podobnie jest ze zwierzętami i minerałami. Dajmy na to łasice, dające 5 jednostek złota, umiejscowione obok królików czy wiewiórek, dadzą nam jeszcze dodatkowe plus 20 jednostek. Nie musi być to zrobione od razu, wystarczy, że w późniejszym etapie zrealizujemy to wymaganie i tym samym otrzymamy ten bonus. Podobnie jeśli zmienimy warunki i usuniemy synergię, wtedy też utracimy wspomniany benefit. Trzeba zatem planować rozmieszczenie biotyk nieco przyszłościowo, czy też modyfikować je zastępując jedne drugimi, co pozwoli na wypełnienie danego zadania. Tyczyć się to będzie zwłaszcza późniejszej gry, gdy giganci posiądą możliwość tworzenia bardziej zaawansowanych biotyk. Dużo tu z gry logicznej, gdyż trzeba niekiedy się nad tym nieco zastanowić. No i trzeba mieć na uwadze, że każda taka zmiana to koszt w postaci jednego eonu, jaki przyjdzie nam poświęcić. Każda z osad chce się rozwijać, zatem wioskowy przywódca zaproponuje nam realizację jakiegoś projektu. Do nas należeć będzie wybranie jednego spośród trzech dostępnych zadań, gratyfikowanego pozyskaniem nagrody w postaci punktów rozwoju lub dodatkowej grupy nomadów, co pozwoli założyć kolejną osadę.
Działanie projektu praktycznie zawsze odnosić się będzie tylko do danego miasta i działać jedynie w jego granicach. Każdy z przywódców ma nieco inne wymagania, co oznacza, iż jeden będzie koncentrować się na zwiększeniu ilości tworzonej żywności, inny zaś będzie łasy na zwiększenie ilości produkowanego złota, zaś jeszcze inny na produktywności, przekładające się na łączną ilość generowanych zasobów. Niekiedy projekty są też bardziej złożone, np. wygeneruj czwarty poziom populacji, czwarty poziom technologii oraz stwórz dwie biotyki roślinne w granicach miasta. Trzeba się wtedy nieco napocić, jak to wszystko sprzęc ze sobą, by zagrało. Realizacja zadań zleconych nam przez przywódców da też punkty rozwoju. Te, widoczne na górze po prawej stronie, pozwolą na wybór spośród 3-4 kart dla danego biomu, poszerzając listę jednostek możliwych do umiejscowienia w danej biotyce przez gigantów, co przełożyć się może na poszerzenie palety możliwych do umiejscowienia biotyk i generowanie tym samym większej ilości zasobów. Generowanie przez każdą z wiosek punkty rozwoju w postaci liczebności ludności, poziomu technologicznego czy zamożności mieszkańców umożliwią nam zakup w sklepie planetarnym dostępnych ulepszeń. Będziemy mogli zwiększyć ilość eonów na danej planecie, co pozwoli zająć więcej slotów biotyki, czy też odblokować niektóre z mechanik, ułatwiając nam samą rozgrywkę. Moja ocena 6,5 na 10. Gra posiada wiele rozbudowanych zależności, które niekoniecznie są wyraźnie i czytelnie przez nią opisane. Co prawda praktycznie każdy element ma na sobie widoczny znak zapytania, po najechaniu na który wyświetli się wyjaśnienie odnośnie jego zasady działania, jednak nie zawsze jest to łatwe do zrozumienia. Istnieje też wiele innych opcji, takich jak emblematy, działające podobnie do slotów mikro, które to zwiększają uzysk ze specjalnych pól, jeszcze bardziej komplikując samą rozgrywkę. Gra jest strasznie zamieszana i niekiedy trudna do ogarnięcia na samym początku, co może zniechęcać do niej nowych graczy. Jest dosyć rozbudowana i bogata w mechaniki, ale bardziej przez to staje się grą logiczną, wymagającą obeznania z oferowaną przezeń zawartością, podnosząc tym samym próg wejścia w rozgrywkę. Jeśli grałeś w pierwszą część gry i przypadła ci ona do gustu, to i ta część powinna. Zmieniono tu nieco mechanikę, przechodząc na rozwiązanie w postaci turowego rozwoju z użyciem eonów, przez co gra bardziej przypomina grę logiczną, ukierunkowaną na optymalizację posiadanych zasobów, czy też zestaw pomniejszych zagadek do rozwikłania, gdzie niejednokrotnie będziemy planować układ biotyk, by zrealizować cel stawiany nam przez dane zadanie. A ten trzeba będzie za chwilę ponownie przebudować, by zrealizować następne wyzwanie. Dużo kombinowania, planowania i dogrywania ze sobą małych elementów i zależności. Jest jednocześnie bardzo powtarzalna, ale to będzie Cię też uczyć sztuki budowania perfekcyjnego świata. Z uwagi na losowość, każdy z nich będzie nieco inny, warunkowany tym, co przyniesie Ci los.
Gra na Steamie kosztuje okrągłe 90 zł. W przypadku cen światowych u nas jest to 90 zł, tutaj ceny rozpoczynają się od 34 czy 40 zł, Argentyna 51. Natomiast cieszy to, że strefa euro choć raz jest nieco drożej niż u nas. Gra dostępna jest nie tylko na Steamie, najtaniej można nabyć ją na Fanaticalu za 86 zł. W przypadku Keyshopów ceny rozpoczynają się od 65 zł. Patrząc tutaj na fluktuację cen, to widzimy, że najtaniej 2 tygodnie temu można było ją kupić na G2 Play. Natomiast w przypadku regularnych sklepów to najtańsza oferta, jaka była, to tydzień temu za 78 zł. Gra udostępnia też Supporter Pack w cenie 29 zł i tutaj mamy nieco pierdół w postaci ścieżki dźwiękowej, czy też obrazków i teł dostępnych dla gracza. Co do ocen, to tutaj mamy przytłaczająco pozytywne, czyli 97% spośród 678 jest tutaj pozytywne. Wszystkich recenzji jest 714, z czego negatywnych jest jedynie 21. Co do ocen negatywnych, to praktycznie każdy chwali postęp, jaki miał miejsce od pierwszej części, że wszystko tutaj jest ładniejsze, zostało upiększone, natomiast skarżą się, że gra jest nieco czym innym niż oczekiwano. Pierwsze wzmianki na Steamie są z 11 maja 2023 roku, czyli praktycznie pierwsze wzmianki o grze są z 11 maja 2023 roku, czyli praktycznie sprzed roku. Przez ten okres gra była rozwijana, były dodawane nowe treści, tu nas karmili nimi. Natomiast widać, że też autorzy dbają o nią, ponieważ były jakieś hotfixy, czy tam balans był w grze naprawiany. To, co nas interesuje, to roadmap, czyli to, co do gry ma planowane być dodane. Będą jakieś wyzwania społeczności, nieco dodanych rzeczy do samej gry, jakiś edytor wyzwań, dodanie nieco rzeczy do oceanu i jest kilka rzeczy, które autor chciałby dodać, nie wiadomo, czy to zrobi. Gra nie jest modowalna, natomiast jest nieco poradników w kwestii samej rozgrywki i tego, w jaki sposób grać. Tu też tłumaczone jest kilka rzeczy odnośnie samej rozgrywki, tak więc ja sugeruję tutaj zajrzeć, jeżeli ktoś zechce się nad tą grą pochylić. Tak więc jest to gra jednoosobowa, mamy tutaj osiągnięcia Steam, mamy zapis chmurowy. Niestety gra nie ma języka polskiego, jest dostępna jedynie w języku angielskim.
Gra posiada 97 osiągnięć, które możemy uzyskać. Co do ilości graczy, to na przestrzeni tutaj tygodnia widać, że szczyty sięgnęły na początku około 1200, a w tej chwili średnia to coś około 422, z czego najmniej coś około 150. Gra po instalacji zajmie 4,7 GB na dysku. Jeżeli grę będziemy chcieli zainstalować, do pobrania będzie 756 MB. Zapraszam Was także do odwiedzenia mojej strony www pod adresem jakżeby inaczej hakimodo.pl. Znajdziecie tam zarówno recenzję tej gry, jak i też recenzję innych gier, które poprzednio opisywałem. Jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem mojego kanału, zapraszam do dołączenia do grona moich widzów. Zostaw lajka, wrzuć komentarz, podziel się swoimi uwagami. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnej recenzji. Zapraszam Was także na mojego Discorda. Jeśli masz chęć po prostu porozmawiać, to zapraszam, będziecie mile widziani, link w opisie. Podobnie zapraszam także do swojej grupy Steam Widzowie Hakiego i tutaj mam system kuratora, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany tymi grami, które ja polecam, które mi się nie podobały, które są takie, można powiedzieć, nijakie, nie wiadomo w którą stronę, zapraszam do obserwowania kuratora, link także w opisie.